W ciągu arytmetycznym dane są dwa wyrazy, a1 jest równe minus 11 i a9 jest równe 5. Musimy obliczyć sumę 9 początkowych wyrazów tego ciągu. Mamy dany wyraz pierwszy oraz dziewiąty, zatem możemy śmiało skorzystać ze wzoru na sumę 9 kolejnych wyrazów ciągu arytmetycznego. S9 to się równa pierwszy wyraz, czyli a1 minus 11, plus wyraz ostatni, do którego chcemy wysumować, czyli w naszym przypadku wyraz dziewiąty, czyli plus 5 podzielić na 2 razy liczba wyrazów. Od wyrazu pierwszego do wyrazu dziewiątego mamy 9 wyrazów, czyli razy 9, no i tyle jest równa nasza suma. Minus 11 plus 5 to minus 6 na 2 to minus 3 razy 9 to się równa minus 27. Zatem poprawną odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.